Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak łączyć kolory ubrań, aby wyglądać atrakcyjnie, nawet bez makijażu i jak poprzez atrakcyjny wygląd zwiększyć swoją pewność siebie, to koniecznie obejrzyj to krótkie wideo do końca, bo dowiesz się, jakie to proste. Cześć, ja nazywam się Joanna Szwajkos i jestem osobistą stylistką i kolorystką. Nie wiem, czy Ty też tak masz, ale ja bardzo często obserwuję kobiety i zastanawiam się, czy są dobrze ubrane. Zauważyłam taką ciekawą zależność, że im kobieta lepiej wygląda, tym większą pewność siebie od niej czuć i wcale nie muszą być to ubrania od znanych projektantów. Mogą być to ubrania z popularnych sieciówek, na które większość z nas stać. Sekret nie tkwi w cenie stylizacji, ale w odpowiednim operowaniu kolorem. I o tym chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć. Mamy dwanaście typów kolorystycznych i jeden z tych dwunastu typów kolorystycznych charakteryzuje urodę każdej z nas. Niestety wiele kobiet nadal popełnia bardzo duże błędy. Na przykład ciemny typ urody nosi jasny kolor włosów, przez co twarz wygląda niekorzystnie. Albo zgaszony typ urody używa czystych odcieni pomadek, przez co patrząc na twarz tej kobiety widzimy tylko kolor pomadki. Albo bardzo dużym błędem jest, kiedy jasny typ urody wybiera czerń na pierwszą linię stylizacji, przez co twarz staje się jeszcze bardziej blada i widać wszystkie jej niedoskonałości. I tutaj z pomocą przychodzi analiza kolorystyczna. Jeśli chciałabyś zobaczyć na przykładach, jak łączyć kolory ubrań, aby nawet bez makijażu nie wstydzić się wyjść z domu, a może po prostu chcesz czuć niesamowitą pewność siebie, gdziekolwiek się pojawisz lub cokolwiek masz do załatwienia, to kliknij w link pod tym nagraniem i zobacz, co jeszcze otrzymasz, jeśli zdecydujesz się na analizę kolorystyczną. Jeśli wybierzesz u mnie analizę kolorystyczną, na pewno dowiesz się, jakim typem kolorystycznym jesteś, jakie atrybuty koloru posiada Twój typ wraz z omówieniem i przykładami. Otrzymasz od pięciu do dziesięciu przykładowych od, od, przykład, przykładów odpowiednich dla Ciebie odcieni z każdej grupy kolorystycznej, takich jak żółcie, pomarańcze, beże, błękity, szarości i tak dalej. Dowiesz się, co to jest linia stylizacji i jakie kolory możesz na każdą z nich wybierać. Dobiorę dla Ciebie odpowiedni kolor pomadki, różu do policzków, cieni do powiek, a nawet farby do włosów. I to wszystko otrzymasz wraz z nazwą marki i koloru, abyś od razu wiedziała, czego szukać w drogerii. I co najważniejsze, przygotuję dla Ciebie około sześć stylizacji z najlepszymi dla Ciebie kolorami, abyś wiedziała, jak kolejne stylizacje tworzyć samemu.
Mając taką wiedzę i umiejętności, z łatwością będziesz tworzyć dla siebie stylizację. W ciągu kilku minut będziesz gotowa do wyjścia do pracy czy na spotkanie ze znajomymi, a Twoje stylizacje będą budzić zachwyt i podziw. Zaoszczędzisz dużo czasu, czas zakupu nowych ubrań skrócisz do minimum. Wychodząc do sklepu od razu będziesz wiedziała i będziesz potrafiła zidentyfikować idealne dla siebie kolory i będą to ubrania, w których z przyjemnością będziesz chodzić. Oszczędzisz również sporo pieniędzy. Wybierając kosmetyki kolorowe lub farbę do włosów, nie będziesz musiała kierować się intuicją, tylko dostaniesz konkretne przykłady nazw i kolorów. To tylko niektóre z wielu korzyści dobrze przeprowadzonej analizy kolorystycznej. Jeśli chcesz przestać marnować czas, zastanawiając się, w co się ubrać i zacząć wyglądać atrakcyjnie, kliknij w link pod tym nagraniem i zobacz, co jeszcze dla Ciebie przygotowałam.